Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Są z nami europoseł Janusz Korwin-Mikke i poseł Przemysław Wipler. Podczas dzisiejszej konferencji politycy partii Korwin skomentują wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie OFE. I proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Ja może <clears throat> parę słów ogólnych o Trybunale. Mianowicie Trybunał Konstytucyjny najwyraźniej naprawia jakiś błąd w naszej konstytucji. Brakuje jakiegoś organu, nie wiem, króla czy prezydenta dobrze umocowanego, który by podejmował decyzję. Trybunał Konstytucyjny najwyraźniej ustawia się w roli piątej Izby Parlamentu i próbuje naprawiać błędy robione przez ustawodawcę. Jeżeli na przykład Trybunał, podam konkretny przykład, parę tygodni temu wydał opinię, że jakaś kwota wolna od podatku w takiej wysokości jest zgodna z konstytucją, która nie jest, to oczywiście wchodzi w kompetencje władzy ustawodawczej, czasami wchodzi w kompetencje władzy wykonawczej również, prawda, bo on może ustalać, czy podatek jest zgodny, czy niezgodny, a jego wysokość w sposób oczywisty należy do władzy ustawodawczej i nie podlega ocenie sądu. Jeżeli kradzież 5 zł jest, 10 zł jest kradzieżą, to 5 zł nie może być uznana, że nie jest kradzieżą. Prawda? To byłoby, to nie, to jest, ona wchodzi poza swoje kompetencje. Również wyszedł poza swoje kompetencje parokrotnie w sprawie OFE i może ten temat kolega Wipler konkretnie parę słów.
Szanowni Państwo, wyrok Trybunału Konstytucyjnego dotyczący otwartych funduszy emerytalnych pokazuje, że w Polsce nie jest chronione prawo własności. Uzależnienie ochrony prawa własności Polaków, polskich obywateli od tego, czy państwo stać na oddanie ukradzionych pieniędzy, to jest uzależnienie od warunku niemożliwego do spełnienia w obecnych warunkach budżetowych. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego mówi jasno, że w sytuacji, w której państwu polskiemu brakuje pieniędzy, w sytuacji, w której polska władza publiczna, kolejne rządy wydawały zbyt dużo i nie wiadomo z czego obsłużyć bieżące zobowiązania budżetu, państwo polskie może bezkarnie naruszać wolność i własność swoich obywateli. Wyrok jest skandaliczny, dlatego przypominam, że jednym z postulatów programowych partii Korwin w programie Dumna Bogata Polska jest to, by wyroki Trybunału Konstytucyjnego zawsze naprawiały w pełni szkodę na własności poniesioną przez obywateli w warunkach pokoju. Nie może być możliwe orzekanie przez Trybunał Konstytucyjny w taki sposób, jak orzekł w dniu wczorajszym. Nie może być takich sytuacji, w ramach których Trybunał właściwie mówi: ok, można ukraść, można zabrać Polakom 150 miliardów złotych, ponieważ państwo nie ma z czego oddać i nie ma pomysłu, w jaki sposób oddać te pieniądze. Ten wyrok jest strasznie ważny, ponieważ chciałbym przypomnieć, że podczas debaty na temat nacjonalizacji środków emerytalnych w OFE Byli posłowie Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówili, że to jest za mało. Na przykład pani profesor Józefa Hrynkiewicz mówiła wtedy, a dlaczego nacjonalizujecie tylko pieniądze zgromadzone w części obligacyjnej, dlaczego nie chcecie naruszyć części kapitałowej? Biorąc pod uwagę głosy ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości podczas debaty nad nacjonalizacją środków z OFE, biorąc pod uwagę obietnice bardzo daleko idące złożone przez Prawo i Sprawiedliwość w kampanii wyborczej, biorąc wreszcie pod uwagę obecny stan finansów publicznych, po wczorajszym wyroku jest prawie pewne, że część kapitałowo-akcyjna zostanie również znacjonalizowana. OFE zostaną zlikwidowane do końca. I teraz właściwie już trwają dyskusje techniczne, w jaki sposób to przeprowadzić, w jaki sposób państwo polskie przejmie po prostu akcje, które są teraz w OFE. Cała ta reforma była nieudana. Eksperci Centrum Adama Smitha, w którym ja wtedy pracowałem, w momencie, gdy była wprowadzana reforma OFE, między innymi świętej pamięci pan Krzysztof Dzierżawski, mówili, że OFE będą wehikułem, na którym instytucje finansowe zarobią ciężkie miliardy, a zostaną zlikwidowane w momencie, gdy trzeba będzie zacząć wypłacać te pieniądze. I dokładnie to, co zapowiadali wtedy eksperci Centrum świętej pamięci Krzysztof Dzierżawski i doktor Robert Gwiazdowski, obecnie pan profesor Robert Gwiazdowski, się wydarzyło. OFE kosztowały ciężkie miliardy złotych. Rząd liczył to, że to było 17 miliardów złotych zmarnowane na instytucje finansowe, które od początku nic nie zmieniły, tylko doprowadziły do zmarnowania gigantycznych środków. My będziemy gorąco protestować przeciw nacjonalizacji tej części akcyjnej, tak jak byliśmy głośno przeciw przejmowaniu tej części obligacyjnej OFE.
To ja w dwóch słowach jeszcze podsumuję. Chcę przypomnieć, że w 1954 roku rząd PRL obiecał tak zwaną promesę mieszkaniową, że kto sobie odbuduje dom, będzie jego własnością i oczywiście promesę złamał. I rząd, który obiecał, że środki w OFE będą własnością obywateli, znowu swoją obietnicę złamał. Chcę przypomnieć odnośnie tego, co mówił poseł Wipler, że zdarzył się przypadek no, zupełnie, który w Ameryce skończyłby się katastrofą, można powiedzieć, moralną co najmniej, że kiedy <clears throat> próbowano obalić ustawę o podwyższeniu wieku emerytalnego, to wtedy prezes Trybunału Konstytucyjnego napisał list do premiera, pytając się, czy wolno mu uznać tę ustawę za sprzeczną z konstytucją. Czyli jest jawny, jest to realizacja zasady, że wszystkie koła muszą toczyć się zwycięstwem państwa totalitarnego, gdzie nie ma podziału na władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, tylko wszystkie władze mają razem współdziałać w ograbieniu obywatela z jego pieniędzy. To tyle, dziękuję bardzo.
Wyrok jasno pokazał, w Polsce nie działa Trybunał Konstytucyjny, w Polsce nie ma takiej instytucji, która w sposób efektywny chroniłaby prawa obywatelskie przed rządem w sytuacji, gdy powszechnie brakuje pieniędzy.
To jest piąta izba parlamentu, po prostu.
Jeśli nie ma pytań, bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne konferencje prasowe.
Dziękuję bardzo.